No, mamy gaźnik Dellorto. Zapakowany. Zamiennik oczywiście, nie Dellorto. Do W S sto dwadzieścia pięć. O! Taki króciec. Jakieś dwie gumki. O, za chwilę go będziemy montować. No, zobaczymy. Ssanie jest automatyczne. No, no będziemy zmieniać ten gaźnik. No, mamy serię G dwadzieścia. No i go będziemy za chwilę wymieniać. Boczki wszystko podkręcamy. O, już leży gaźniczek. Cały. No. O, stary gaźnik rozebrany. Części leżą. Nowy wsadzony, jeszcze nie wregulowany. Trochę było problemów z tym krótcem tu. Trzeba było go poobracać, tak żeby pasował do filtra. O, kondensator mam przerobiony tak. Kabelkiem tu idzie do cewki. O, zobaczymy, jak to chodzi. Paliwo już zapuszczone. Także myślę tylko zmniejszyć obroty i zobaczymy, nie? Co z tego wyniknie. Nara.
Tylko, tylko jedna rzecz.
Tak, tylko chodzi o to, żebyś nie robił gwałtu.
Kurwo, uważaj, jeśli się zaszczepisz, proszę cię bardzo, zaszczep się.
Nie, Wojtek.
Tylko jeżeli będziesz żądał, żebym ja się kurwa zaszczepił. Albo, albo mój przyjaciel Osadowski, albo Andrzej Szumski, albo dziecko mojego kolegi, to cię kurwa znajdę i ci łeb odpierdolę bagnetem moim francuskim, ty skurwielu, ty!
Wojtek. O to chodzi. Wojtek.